Witam na kanale Planszowo. Dzisiaj znowuż mamy malutkie Qurieżu, tak? Taka nieduża paczuszka przyjechała. Spróbujemy ją sobie delikatnie otworzyć. Ok. Złóżmy papiery. Prawda? I teraz tak, nóż już nie będzie chyba potrzebny. Więc odkładamy i tu mamy grę paragrafową, tak? Gdzie tutaj jest wejście? Tu jest wejście. O. Dobra, słuchajcie, przyjechało do mnie pana Radka Raka Dunder albo Kot z Zaświatów, gra paragrafowo. Jestem bardzo ciekaw. Pytałem się Mudułko, czy by nie przysłali takich rzeczy, ale nie są zainteresowani jakoś współpracą. No, jestem małym kanałem, więc nie ma się co dziwić. Natomiast jestem ciekaw tej gry. Macie koty? Lubicie koty? Ja teraz nie mam kotów. Żadnego nie mam. Znaczy się podkarmiamy troszeczkę kota sąsiadów, ale ogólnie kotów nie mam. Natomiast kiedyś miałem kota, miałem nawet dwa koty i właściwie zawsze w moim domu były koty i były psy po prostu. Przy czym no, mieliśmy dom z ogrodem, więc o ile koty mieszkały w domu, też luzem chodziły po obejściu, po podwórzu i okolicach. O tyle pies raczej nie był psem domowym, ale właśnie psem podwórzowym. Zdecydowanie do pilnowania obejścia, a nie ozdobą. Teraz mam pieska, który jest bardziej psem domowym, ozdobką. Nie lubi na kolana, więc ciężko go tutaj pokazać po prostu też, nie? Dobra, słuchajcie. Ktoś już grał w Dundera? Lubicie paragrafówki? Nagrałem już jedną paragrafówkę. Mogę uchylić nawet tajemnicy jaką. To jest Twoja misja średniowiecze. I mam nawet kilka różnych podejść. Coś mi tutaj dzwoni. Dobra. Okej. I co tutaj mamy? Tutaj mamy różne gry wymienione, tak? Fablelandsów bym chciał jeszcze zdobyć, w jakiejś dobrej cenie szukam. W Mroku Wieży i w Mroku Podziemi. Obydwie te gry mam, natomiast te pozostałe, znaczy jakby tam wpadły w dobrej cenie, jakieś naprawdę takiej w okolicach 10 zł powiedzmy, to bym chętnie przytulił, ale niekoniecznie no, w tej cenie, co są oryginalnie sprzedawane. Dobra, taki tymczasowy stół tutaj sobie zrobiłem, żeby pod spodem jest Massive Darkness, bo była troszeczkę przerwa, ale został nam jeden scenariusz z podstawki.
No i będziemy ogrywać scenariusze z dodatków, tak? Też będę chciał ruszyć z serią gier paragrafówek od pana, żebym nie przekręcił teraz nazwiska. Momencik, czy ja mam tutaj podanego autora? Bo tutaj mam instrukcję do gry, którą się ciężko czyta, dlatego postanowiłem się poduczyć tego z wersji komputerowej jednak, bo tu jest po prostu to wszystko zdecydowanie za małe, nie? <laughs> Nie ma tutaj, dobra. Nie ma tutaj, ale ogólnie pan Radosław Ignatów? Radosław Ignatów bodajże, nie? Podesłał mi cały pakiet, poprosiłem go i podzielił się z całym swoim pakietem paragrafówek. One były w ogóle do nabycia teraz, cały czas są do nabycia, można je zakupić, natomiast w tym okresie takim wyprzedażowym, Black Weekowym można było codziennie jakąś inną jego grę sobie wyhaczyć, zupełnie za darmo też po prostu, nie? Bardzo fajne gry, bardzo ciekawe, bardzo ciekawie zrobione. Mają swoje plusy, minusy, ale będę chciał po kolei nagrać i instrukcję, i przykładową rozgrywkę, i też omówić, zrobić jakąś taką recenzję. Może nie wszystkich, ale po prostu ogólnie jego paragrafówek po prostu, nie? Dobra, słuchajcie, dziękuję bardzo, pozdrawiam, widzimy się w kolejnych odcinkach, nie przedłużam już.